Witam na kanale Hobby Room PL. Dzisiaj przyjrzymy się losowej pudełku, bo saszetki były kiedyś. Pudełku postacią z Super Mario z serii 5. Na kanale jeszcze nie było Mario, chociaż posiadam parę zestawów. Pewnie wrócimy do nich jeszcze z czasem. Zobaczmy, co kryje nasze pudełko. Oj, długo nam się przyjdzie przyzwyczajać, że to nie jest saszetka. W saszetce to nawet przy Mario można było wyczuć po konkretnych klockach, jaka postać jest w środku. A tutaj to już tylko niespodzianka. Otworzymy taśmę delikatnie nożyczkami. O. Jej, nawet numerki są na skrzydełkach. 1, 2, 2, 1. Co mamy w środku? Podstawę. Woreczek pełen klocuchów. I już chyba wiemy, kogo mamy. Gdzieś mam wersję czerwoną, więc szkoda, taka lekka powtórka. Zobaczmy, mamy rozpiskę? Raczej mamy. Jeju, co tu mamy? Baby Yoshi, Hammer Bro, Megi Koopa, Wading Wing, Purple Toad, Blue Shy Guy i tak właśnie mamy, i Rabbit. Nie, Nabbit. Ok. Mamy rozpiskę, mamy instrukcję, więc postarajmy się zbudować. Ciekawe, że się nie pomylę. No mamy różowe nogi. Raz, dwa. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Chyba ten. Drugi niebieski. Później lecimy. Chyba nogi są w stronę. Hop. Hop.
Tutaj będą łapki. A, sorry. Lekko za nisko. Opa. I tutaj lecimy pyk. Teraz chyba lepiej będzie. Element. I znowu ten element, który zadebiutował w ogóle w serii Mario. I to ogólnie przy tej postaci. Klik. Gdzieś tu jest. Co tu mamy dalej? Raz. Dwa. Ogólnie wszystkie postacie z Mario są postaciami, które można by no, prawie na upartego zbudować, posiadając już pierwsze parę saszetek. I bazując na tych klockach można by odtworzyć większość figurek z nowych serii. Większość bazuje na tych samych klockach. No, jedynym problemem często są po prostu nadruki. Gdzie jest buziak? No, gościa mamy z takim ogonkiem. Teraz zobaczymy jego teren. A później się przyjrzymy. O, ale fajnie. W tym zestawie mamy kilka nadruków z serii pieńków. Szkoda. Chociaż nie, chyba będzie zapasowy. Te się super prezentują. Jest taki zestaw z Friendsów, gdzie jest dużo takich klocków, jakby ktoś potrzebował. A my tutaj zobaczymy tutaj. Fioletowe to było jakieś trujące, więc tutaj będzie most, żeby Mario mógł bezpiecznie przejść. Raz, dwa, trzy, cztery. A, nie pomyliłem się. Cztery. I druga strona. Raz, dwa. Nie jest to może idealny most, który bym gdzieś wykorzystał, no ale na potrzeby Mario. No, znowu wygląda nie najgorzej. Tyk, tyk, tyk. Co my mamy? Teraz trochę roślinek. No, pod względem roślinek jest nawet fajny ten zestaw. Co się wylosował. Mamy tu, mamy tu. Dużą roślinkę, mamy pewnie papirus.
Ojej, wypadło mi z głowy. Mamy taką roślinkę, mamy dwa liście i... To jest... Bambus! O! Pandy go jedzą, dokładnie. Dobra, pyk, pyk. Ostatni kwiatek. I tutaj miejsce. Jeszcze klocki na przyczepienie naszego bohatera. Dobra. Więc mamy. Stawiamy gościa. I tak. Scenka. No, możemy tak to nazwać. Z tym. Sprawdźmy, jak nasz bohater się nazywa. Blue Shy Guy. Wygląda następująco. Mamy gościa z ruchomymi łapkami, z kapturkiem, z bardzo ładnym nadrukiem buźki, z paskiem i złotą klamrą. Chyba, nie wiem, kaptur. Taki. Oraz kod kreskowy dla Mario. Dlatego stoją na mostku, na jakimś trujących bagnach, z którego wyrastają super roślinki. Co do tego mamy klocek technikowy, niebieski 1 na 1, złoty 1 na 1, różowy kwiatek i co najważniejsze, taki kloceczek z nadrukiem, ten groszek z nadrukiem drewienka. No, szkoda, że to nie jest postać, której nie miałem, ale chyba będziemy jeszcze się spróbować Purple Toada znaleźć albo Red Yoshiego. Zobaczymy, jak to pójdzie. Dzięki za oglądanie. Miłego budowania.